Cześć kochani, jak tam po weekendzie? Mam nadzieję, że troszeczkę sobie odpoczęliście, a ja na początku tygodnia zabieram Was do Action na nowy przegląd półek. Bardzo fajne rzeczy nam się pokazały, mamy przede wszystkim mnóstwo nowości do kuchni, są deski do krojenia, kubki i nowe sprzęty. Pojawiły się też nowe akcesoria do sprzątania, nowa chemia i rzeczy, które pomogą Wam w organizacji. Zerkniemy też na dekoracje, a tam znajdziecie już taborety, pudełka, duże świece i coś do pokoju najmłodszych. Rozbudowuje nam się też cały czas kolekcja jesienna, więc pokażę Wam mnóstwo hitów, które szybko znikały z półek w zeszłym roku, między innymi te ledowe jabłka. Będą też akcesoria na podróż, coś dla dzieci, na rowery i nowości z działu kosmetycznego. Gorąco, bardzo gorąco Was zapraszam i lecimy! Zacznijmy od nowości do kuchni, bo tu pojawiło się mnóstwo ciekawych perełek i na początku chciałabym Wam pokazać nowe szklanki. Zobaczcie, z taką podwójną ścianką. Nie wiem jak Wy, ale ja bardzo lubię ten efekt, gdy wiecie, naleje się napój do tego typu szkła, no bo niesamowicie efektownie to wygląda. Na dodatek utrzymują one dłużej wysoką albo niską temperaturę tego napoju. Szklanki mają trzysta sześćdziesiąt mililitrów pojemności, no i spokojnie też możecie je myć w zmywarce. Do wyboru są w trzech pięknych kolorach. Za sztukę zapłacicie trzynaście złotych. Bardzo ciekawą nowością są też te deski do krojenia. Niby nic, ale słuchajcie, na dole mają praktyczny pojemnik, do którego możecie przesunąć te pokrojone składniki albo jakieś tam resztki. Sama deska jest wykonana z bambusa i możecie ją też w razie potrzeby oddzielić od pojemnika. Do wyboru mamy wersję czarną, szarą albo zieloną. Zapłaćcie za nie siedemnaście złotych. I czegoś takiego w Action jeszcze nie było. W dziale kuchennym pojawiły się właśnie szklane deski do krojenia. Niezwykle praktyczne, bo nie wchłaniają zapachów ani plam. Łatwo je też opłukacie i szybko też wyczyścicie. Są wykonane z bardzo mocnego i takiego twardego szkła odpornego na zarysowania, a pod spodem mają antypoślizgowe gumki. Możecie je też myć w zmywarce, są już dostępne za dziesięć złotych. Zerknijcie też na te kubki termiczne, małe i wygodne, idealne takie, a na przykład do pracy. Mają pokrywkę z silikonową uszczelką i są wykonane ze stali nierdzewnej, więc no utrzymają Wam dłużej tą wysoką albo niską temperaturę napoju, a tak wyglądają zamknięte. Kubki mają czterysta dwadzieścia mililitrów pojemności i kupicie je w kolorze beżowym, zielonym albo pomarańczowym. Ich cena to dwanaście złotych. Zwrócę Waszą uwagę jeszcze na te deski do serwowania. Są wykonane z drewna akacjowego i dzięki nim tak efektownie zaserwujecie jakieś przekąski, sery, chleb, czy możecie też na nie taką jesienną porą położyć kubek z dobrym ciachem i oczarować gości. Do wyboru są dwa kształty i są w naprawdę fajnej cenie, bo kosztują zaledwie pięć złotych.
A już za cztery złote i pięćdziesiąt groszy już od dawna w Action, więc tak też dla przypomnienia, są te półmiski do serwowania, także wykonane z drewna akacjowego. Możecie je też, myślę, spokojnie wykorzystać do dekoracji, na przykład pod jakieś świece. Ja akurat lubię takie właśnie uniwersalne, niewielkie deski, które można wykorzystywać cały rok, a nie wiecie, tylko sezonowo. Do Action powróciły też tarki, są wykonane ze stali nierdzewnej, takie najprostsze z uchwytem. Do wyboru są srebrne albo w kolorze czarnym. Kupicie je za trzynaście złotych. A już ze sprzętów pojawił nam się blender ręczny od marki Tefal. Idealny tak do robienia koktajli, miksowania, blendowania czy do siekania. Ma trzysta pięćdziesiąt watów mocy. W sumie szkoda, bo tylko jedną prędkość. Ma też ostrze ze stali nierdzewnej, tą standardową osłonkę przeciw chlapaniu, a końcówkę możecie spokojnie mieć w zmywarce. Jest tu też taki wygodny, ergonomiczny uchwyt. Zapłaćcie za nie dziewięćdziesiąt złotych. Na półki powróciła też seria ceramicznych naczyń kuchennych. Są dostępne na przykład takie rondle, są wykonane w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach z recyklingu i mają no taki bardzo praktyczny drewniany uchwyt, odporny na wysokie temperatury. One się nadają do wszystkich źródeł ciepła i dostępne są w trzech takich modnych kolorach. Rondle kupicie za trzydzieści dwa złote. Są też patelnie w dwóch rozmiarach o średnicy dwudziestu czterech centymetrów, kosztują czterdzieści złotych, a za dwudziestoośmiocentymetrowe zapłacicie pięćdziesiąt złotych. I może przydadzą Wam się ścierki do kuchni. Te są wykonane w stu procentach z bawełny, możecie je też prać do sześćdziesięciu stopni. Dobrze absorbują wodę, więc no dzięki nim łatwo osuszycie naczynia. Do wyboru są takie trzy warianty w kratkę. W zestawie są trzy sztuki o wymiarze pięćdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów. Ich cena to trzynaście złotych. A już za dwadzieścia złotych są takie większe zestawy również w tym samym rozmiarze. Tym razem mamy tu siedem ściereczek, także z bawełny, tylko z taką inną kratką. Kochani, przechodzimy teraz na dział z akcesoriami do sprzątania i jeszcze na chemię, bo tu naprawdę sporo się zadziało i szukajcie tu już nowych produktów od marki Swiffer. To popularna marka, która no właśnie wkracza do Action. Znajdziecie tu już na przykład takie zestawy do wyłapywania kurzu, sierści i alergenów z roztoczy kotów i psów. W środku znajdziecie jeden uchwyt i dwie ściereczki, które są wykonane z takich specjalnych włókien. One się dopasowują do kształtów i docierają do wszystkich zakamarków. Jest dedykowany do suchych powierzchni, na przykład półek z książkami, i ten zestaw startowy kupicie za dwadzieścia siedem złotych. Zerknijcie też na ścierki do mopa. Mają zbierać kurz, brud i włosy. Podobno są trzy razy bardziej skuteczne niż zwykła miotła. Sprawdziłam, że mają bardzo dobre opinie w internecie, zwłaszcza od alergików. No i że nie przenoszą, wiecie, tak kurzu z miejsca na miejsce, tylko kurz faktycznie przyczepia się do tych ściereczek i zostaje na nich. W środku znajdziecie osiemnaście sztuk, opakowanie kosztuje trzydzieści pięć złotych.
Znajdziecie tu też nowe gąbki do szorowania w kształcie, uwaga, kwiatów. W środku są cztery sztuki w różnych kolorach. Mają też taką praktyczną przystawkę, no więc przyczepiacie na przykład do zlewu i spokojnie Wam ociekną. Opakowanie kosztuje cztery złote i pięćdziesiąt groszy. I kochani, na półki powróciły też bardzo chwalone przez Was te metalowe kosze. Niewielkie, ale niezwykle praktyczne. Zawieszacie je po prostu na drzwiczkach szafek i wszystkie przedmioty macie pod ręką. Pomogą Wam one w organizacji w kuchni czy w łazience. Tak wyglądają te uchwyty. I do wyboru mamy dwa kolory, czarny i biały. Świetny, ale no przede wszystkim niedrogi ułatwiacz dnia codziennego za dziesięć złotych. A z chemii szukajcie już tych płynów do czyszczenia pralek. Mają za zadanie usuwać osad, brud i te nieprzyjemne zapachy. Dodatkowo pomaga redukować osady z kamienia. Jedno opakowanie starczy na dwa użycia i do wyboru mamy zapach cytrynowy albo jagodowy. Ich cena to siedem złotych. Dotychczas w Action mieliśmy płyny do płukania od marki Lenor i za te duże opakowania, półtora litrowe, do wyboru te o zapachu letniej bryzy kosztowały siedemnaście złotych, a te o zapachu tropikalnym dwadzieścia siedem złotych i właśnie pojawiły się ich mniejsze wersje, już o pojemności siedemset mililitrów. Wszystkie kosztują po dwadzieścia dwa złote i mamy tu do wyboru też ten zapach tropikalny. Jest jeszcze powiew świeżości i zapach liliowy. W ostatnim przeglądzie pokazywałam Wam te nowe akcesoria do łazienki i te pojemniki kosztowały dwanaście złotych, tak tylko dla przypomnienia, a za mydelniczki zapłacicie siedem złotych. I właśnie do kolekcji dołączyły te dozowniki mydła. Przypominam, że mają taki bardzo ładny, żebrowany wzór i dostępne są w dwóch kolorach, w grafitowym albo beżowym. Są naprawdę bardzo wygodne w użyciu, mają duży ten przycisk i za nie zapłacicie dwanaście złotych. I przechodzimy już na dekoracje, bo pojawiły się tu nowe taborety. Ostatnio w odcinku pokazywałam Wam te za trzydzieści jeden złotych, natomiast te, one są ręcznie robione z drewna, no i świetnie Wam posłużą na przykład jako dodatkowe miejsce do siedzenia albo jako stolik. Tu macie jego wymiary i on jest już dostępny za sto złotych. A w stałej ofercie w Action są te taborety, one są wykonane z drewna mango i kosztują sto trzydzieści złotych. Zwrócę Waszą uwagę też na te niezwykle stylowe, owalne pojemniki. Pokrywki mają z drewna mango i tu też macie dokładne wymiary tych pojemników, a dół jest z żelaza z takim delikatnym wzorem. Fajne na takie drobiazgi, dodatkowo będą też ładną ozdobą. Do wyboru są w kolorze czarnym albo złotym. Za sztukę zapłacicie siedemnaście złotych.
A obok znajdziecie już miski z drewna mango, takie niewielkie na przykład na jakieś małe dekoracje. Je kupicie za dziewięć złotych. I są również miski już z drewna kauczukowego, mają osiemnaście centymetrów średnicy, także świetnie się nadadzą jako dekoracja. Je kupicie za czternaście złotych. Natomiast w dziale ze sztucznymi kwiatami znajdziecie taki mały akcent na kolejną porę roku, a mianowicie taki jesienny miks dekoracji, jeśli właśnie lubicie takie gotowe zestawy. Na pewno ich plusem jest fakt, że są bardzo spójne kolorystycznie, więc położone obok siebie będą wyglądać niezwykle efektownie. Do wyboru mamy dwa warianty, a w środku znajdziecie między innymi jakieś dynie i kule. Za takie opakowanie zapłacicie osiem złotych. Kolejną nowość znajdziecie już na świecach i tu mamy bardzo duże z trzema knotami nowe modele świec. Są w kolorowym szkle i naprawdę świetnie się prezentują. W zielonym szkle skryły się białe kwiaty z figą. Następnie mamy słony karmel. Mi natomiast bardzo spodobał się zapach irysa z drzewem sandałowym. Naprawdę koniecznie powąchajcie, jeśli będziecie w Action. I ostatni już to imbir z bursztynem. Są już dostępne po dwadzieścia osiem złotych. Mamy tu również takie niewielkie drewniane świeczniki z drewna akacjowego, naprawdę w wielu wariantach do wyboru. One są dedykowane do tych długich świec. Za sztukę zapłacicie cztery złote. Natomiast do pokoju dzieci możecie kupić te zegary z funkcją budzika. Działają na jedną baterię A A i dzięki nim na pewno dodacie takiego akcentu kolorystycznego do pokoju najmłodszych. Do wyboru mamy sporo takich przeuroczych wariantów. Ich cena to dwanaście złotych. I chciałabym Wam teraz pokazać dosłownie kilka dekoracji z kolekcji jesiennej. Wiem, że trudno to oglądać przy takim upale, ale kolekcja no stale się poszerza, więc chciałabym, byście byli na bieżąco. Pojawiły się właśnie te wazony w kształcie grzybków, są wykonane ze szkła, no i świetnie się nadadzą na jakiś mały kwiatek, suszone gałązki, czy po prostu jako dekoracja na komodzie czy na parapecie. Mamy wiele kształtów i kolorów do wyboru. Kupicie je za osiem złotych. Kolejnym hitem w nowościach będą z pewnością te dekoracje. Są to szklane lampki ledowe. Zobaczcie, mam taki efekt spękanego szkła. No wygląda to bardzo ciekawie. Przepięknie się prezentują. Dosłownie jak nagrywałam to dla Was, to pani przede mną wzięła do koszyka chyba z pięć na raz. Mamy tu też kilka wariantów do wyboru i jeśli chodzi o kształt i kolorystykę, i za sztukę zapłacicie osiem złotych. Możecie też kupić takie zawieszki, takie dosłownie drobne, proste, ale dzięki nim tak no delikatnie możecie ozdobić swoje wnętrza i z pewnością nimi nie przesadzicie. Są wykonane z drewna, w środku znajdziecie dwanaście sztuk w różnych kształtach. Jest wersja z liśćmi, z wiewiórkami, lisami, grzybkami czy dyniami. Są w bardzo dobrej cenie, bo za zaledwie cztery złote. A już za pięć złotych są zawieszki wykonane z filcu, bardzo mięciutkie, no i naprawdę wyglądają wyjątkowo. Do wyboru są w wielu wariantach, są dynie, grzybki. Powiem Wam, że wyglądają no niesamowicie, dosłownie jakbyśmy je sami zrobili. Tu jeszcze jest taka sowa.
I bardzo ciekawą dekoracją są też te łańcuchy świetlne. Dzięki nim no nastrojowo oświetlicie pokoje w te ponure jesienne deszczowe dni. Mają trzysta dwadzieścia centymetrów długości i możecie ich używać jedynie w pomieszczeniach. Działają na dwie baterie A A i do wyboru jest łańcuch z dziesięcioma diodami w kształcie takich dyń. Zerknijmy jeszcze, jak wyglądają zaświecone. No, bardzo ładnie się prezentują. Jest też wersja z żołędziami. One są ze szkła, co naprawdę no, daje no, niesamowity efekt. Mi akurat się bardzo podobają, kosztują czternaście złotych. I w tej samej cenie znajdziecie jeszcze takie łańcuchy. One są akurat w kształcie diamentów, także wykonane ze szkła. Zerknijmy jeszcze też, jak świecą. Mają prawie półtora metra długości i jest to osiem ledowych lampek. I przechodzimy teraz do działu z akcesoriami na podróż i możecie już kupić te poduszki pod szyję. One nie są wypełnione kuleczkami, tylko takie miękkie w dotyku. I tu mamy bardzo fajne warianty dla najmłodszych. Ich cena to trzynaście złotych. I obok mamy jeszcze takie poduszki, również miękkie. One są już z pamięcią memory, więc jeśli wybieracie się akurat w podróż, to myślę, że mogą Wam się przydać. Je kupicie z kolei za dwadzieścia siedem złotych. Zerknijmy jeszcze na nowe modele lamp i tu pojawiła się nowa propozycja od marki Grundig. Są to lampy robocze, posiadają trzy tryby światła i ładujecie je za pomocą kabla U S B. Dodatkowo możecie jeszcze je nakierunkować i mają praktyczny uchwyt do zawieszenia. Ich cena to dwadzieścia pięć złotych. Natomiast zmotoryzowanym może się spodobać taki projektor, który wyświetli Wam prędkość, ale uwaga, na szybie. Prędkość jest wyświetlana na wysokości oczu, co podobno ma zapewnić bezpieczną jazdę bez utraty widoczności tego, co się właśnie dzieje na drodze. No naprawdę ciekawy gadżet, zapłacicie za niego czterdzieści pięć złotych. I do Action powróciło jeszcze takie oświetlenie wejścia do samochodu. No pamiętam, że swojego czasu też był to hit na TikToku. Sporo też youtuberów pokazywało, jak świetnie to działa i naprawdę daje fajny efekt. Tu macie jego dokładne wymiary. One są wodoodporne i świecą wieloma kolorami. Kupicie je za siedemnaście złotych i pięćdziesiąt groszy. A rowerzystom na jakieś dłuższe wyprawy mogą się przydać te torby. One są pojedyncze, kosztują czterdzieści pięć złotych. A już za czterdzieści złotych są podwójne, o pojemności czterdziestu litrów. Tak dokładnie wyglądają. Kochani, jeśli tu tylko zaglądacie, to będzie mi bardzo miło, jeśli też zasubskrybujecie ten kanał, no bo wasze subskrypcje naprawdę pomagają mi w rozwoju tego kanału, a wy będziecie zawsze na bieżąco i też będziecie powiadamiani o nowych filmach. Zapraszam też oczywiście na naszą actionową grupę na Facebooku. Wymieniamy się tam opiniami o produktach z Action, doradzamy i też odradzamy. Ostatnio Karolina poleciła nam ten środek do łazienki Blue Wonder. Jest on bardzo polecany przez Was na grupie i do jego zwolenniczek właśnie dołączyła kolejna osoba.
Karolina napisała, że próbowała na osad już wszystkiego. Sodę, ocet i nic nie pomagało. Dopiero ten płyn sprawił, że jej płytki lśnią. Na grupie polecono też te kubki do kawy. Wyszczególniono, że mają grube ścianki, więc ta gorąca kawa nie parzy w rękę. Pokrywki są szczelne, ale no nie zalecono ich raczej do torebki czy plecaka, bardziej na biurko. Więc jeśli chcecie, kochani, wiedzieć, co obecnie jest na czasie, no i też co warto kupić, to zapraszam Was do dołączenia. To jest dokładnie ta grupa i link do niej znajdziecie w pierwszym komentarzu pod filmem albo w opisie filmu. A wracając już do przeglądu, tu jeszcze chciałabym Wam zwrócić uwagę na te mini sejfy. Świetne do przechowywania dla dzieci i nastolatków. Mogą je też ozdobić naklejkami. Ich cena to dwadzieścia trzy złote. I zerknijmy jeszcze, co nowego pojawiło się w dziale kosmetycznym. Mamy tu na przykład nowe szampony nawilżające i odżywcze z kwasem hialuronowym. Mają zapewnić lśniące, błyszczące i też miękkie włosy. Ich cena to dziewięć złotych. I jeszcze są tu te szampony wzbogacone ekstraktem z miodu. No, ciekawa jestem, jak działają. Je kupicie za osiem złotych. Zerknijcie także na zestawy dwóch lakierów do paznokci. Do wyboru mamy różne kolory, takie właśnie letnie. Ich cena to dziesięć złotych. Są również nowe szczotki do włosów. Są wykonane z silikonu i tworzywa sztucznego. Do wyboru w kilku kolorach. Kupicie je za cztery złote. Mamy tu też nowe mgiełki do ciała, do wyboru o różnych zapachach. Są jakieś bursztynowe, o zapachu tofifi, zapachu waniliowym czy kokosowym. Ich cena to dziewięć złotych. I są jeszcze takie, już po czternaście złotych. Mamy też nowe kremy o zapachu arbuzowym lub brzoskwiniowym, mają wegańską formułę i mają za zadanie nawilżyć skórę. Kupicie je za dziewięć złotych. I kochani, na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że nie dajecie się tym upałom i cieszycie latem. Napiszcie też, jak minął Wam weekend, no i co porabialiście. A póki co życzę Wam udanego tygodnia w pięknym letnim klimacie i pozdrawiam Was cieplutko. Pa!